Nie no, ja w to nie wierzę. Szybka abilitka, żeby nie zginęła królowa. Nie. Czemu ja to wygram? Czemu ja to wygram? No way. No way. Witam wszystkich. Sezon się kończy. My jesteśmy i tak bardzo nisko, więc już nic nie stracimy. I będziemy sobie grali gierki na Ultimate Championie. Piggy CQ. Trochę underleveled. Nikt się nie przejmuje. To co, jedziemy. Jedną gierkę już zagrałem off-cam, ale mój internet dostał trochę padaki, więc prawdopodobnie tego nie będzie. Oczywiście, że pierwszy play jak tylko mogę, świnie na wieżę, fajnie Wizard. Już się zapowiada idealny matchup. 100% win rate. Fajnie. Muszę Archer Queen. Prawdopodobnie zagram szybkie. Oh shit. To bardzo fajnie. I już nie mamy połowy wieży, bo jeszcze misnąłem Knighta. Fajna gra. Już się zapowiada. Oh my God. No. Wracamy do tematu, że świnie pierwsze zagranie to nie jest najlepsza rzecz na świecie. No jest jeszcze za wcześnie. No i co to jest? Co on gra? Superancko. Ile jest? Dwie karty od Lightninga? Nawet nie liczyłem. Zagram wywalono i tak przegrałem. <laughs> Super mindset. Nie wiem, po co te szkielety były. 3 IQ zagranie. To zagramy świnie. O, fuck. No naprawdę fajnie. Tak ciekawie naprawdę ta gra wygląda. Problemy, ale ten jeden push wybroniony, więc jest dobrze. Nie uda nam się abilitki. Nie, nie zdążyłem. No, naprawdę ciekawy deck. Wizard Golem. <laughs> Jakby nie patrzeć. No zaczekam chwilę. O, dobrze. Idealnie. Scyklował Wizarda z tyłu. Będzie trochę damage'a. No a teraz poleci po prostu golem na wieżę i ja już nic nie będę w stanie zrobić. A, to mówiłem.
Jest pięknie. Dobrze, dobrze zlokowało się na tym. No ale Lightning, ja nic nie mogę zrobić. Chyba że Tesla jeszcze zdąży wlecieć. Skręcił chociaż tyle. Także jeszcze się bronimy jakimś cudem. Ale no właśnie, on ma już praktycznie 10 eliksiru. Już sobie setupuje Knighta. Ja mogę wczesną królową co najwyżej postawić. I tym pushem on mnie detonuje, także. O, misklik. Miał być log. Miał być log. Top 10 najgorszych misklików, jakie kiedykolwiek zrobiłem. Szkoda. I teraz plan jest taki. Wysoka Tesla. I dobrze. Wszystko w porządku. Wywalone. Na spokojnie bronimy tego jednego golema. Świnie powinny zadać chociaż trochę damage. No ile on na to wyda? I <laughs> tak wszystko dla niego jest w porządku. No super, naprawdę. Szkoda, że królowa nie ma abilitki jeszcze, ale nie poradzimy. Wchodzi Wizard. Więc jak zaczniemy spell battle, to ja to przegram, więc nie za dobrze, naprawdę. No chyba że zrobię turbo szybkie cyklowanie, zaraz jest triple elixir. Nie, nie, w ogóle nie ma potencjału. No chyba że ma. No chyba że ma. Nie, no ja w to nie wierzę. Szybka abilitka, żeby nie zginęła królowa. Nie. Czemu ja to wygram? Czemu ja to wygram? No way. No way. Nie wiem. GG. Nie no, dobra gierka. Za tą gierkę się zdecydowanie należy like. Top, top tier content. Nie wiem, jakim cudem ja to wygrałem. Wystarczyłoby, żeby golema na wieżę rzucił. Dobra, otwórzmy sobie. Coś dostałem. Cztery gwiazdki. I oczywiście coś kompletnie bezużytecznego, czego nigdy nie użyję. Fajnie, bardzo fajnie. Dobra, jedziemy następną. Może jakiś dobry matchup chociaż raz w życiu. Ale chociaż, że nie wszystkie gry będą przegrane. Zawsze coś. Nie wiem, cyklujemy karty. Co to jest za bridge spam? Już bandytka, super początek. O, rekruci, jeszcze lepiej. Nie mam tutaj za dobrych pomysłów. Szczerze. No i jeszcze fajna Ice Spiritka postawiona, nie powiem. I jeszcze dostanę z dwa hity, super. Nie ma tragedii, żyjemy. Ale rekruci to jest zawsze tak denerwujący mecz.
Ja nawet nie wiem, jaki ja mam matchup, czy to jest dobry matchup, tak bardzo nie potrafię w to grać. No dobrze. Oczywiście losowe świnki na wieży nigdy nie mogą być złe. On ma Fireballa. I Lumberjack na 14, ciekawe. Nie wiem, walnę tak, żeby przeżyło wszystko. Holy shit. To niezbyt fajnie. No i kolejny damage zjedzony będzie. Jeden hit. No jesteśmy porówno, ale to są rekruci, więc nie fajnie. I on ma Evo chyba. Tak, i zagra z tyłu. Jeszcze nie ma double elixiru, więc chociaż tyle. I ja mam Evo Tesla. Może nie będzie tragedii. Holy shit. Ale nie wiem, głupio zagrał. Według mnie osobiście. No trochę, co z tego, że zdobędzie, wyrówna po prostu damage. Że to jest dla mnie problem, ale nie wiem, no żyjemy. Ja też nie bardzo mogę świnie zagrać, bo on ma Elektrodragona. Nie wiem, nie widziałem co ma drugiej ewolucji, czy Lumberjacka, czy Evo Dragona, ale cóż, trzeba coś zagrać. To co, trochę spamujemy i liczymy, że się uda, tak? O nie, i to zdaszuje na wieżę. Dobra, szybki, szybki kontratak i tak Electro Dragon. Oh shit, nie, dobra, jesteśmy dobrze. <laughs> Tak, jesteśmy dobrze, jak mam 1700 życia na wieży. Co ja w ogóle gadam? Jest tragedia. Nie wiem, po co ja to zgrałem, jeez. No ale go no chyba zdejmie go. To co, ta taktyka wywalone i wszystko na wieżę, nie? Przecież on ma fireballa, co ja robię? Nie bardzo mi się ta sytuacja podoba tu po prawej stronie, no jestem ugotowany. A może nie jestem? Może żyję? Czemu ja żyję? Dobra, jeszcze log. I będzie jeden hit od Magic Archera. Tak, i tyle. Powiem tak, nie ma tragedii. Nie pytajcie mnie, czemu ja zagrałem tą Archer Queenkę, to kompletnie nie ma sensu z żadnego punktu widzenia. No zawróć rekrut, dobra, żyjemy.
Tutaj log, jakiekolwiek value mi dajcie. Zdejmie tego Magic Archera. Muszę rzucić te świnie, bo zaraz po prostu zostanę znokautowany. Może wczesny Archer Queen. Szybko tego Lumberjacka zdjąć. Abilitka wywalone. Tak, mamy Evo Tesla, więc możemy od razu zagrać. Ja bym sobie lognął i zerfearthquake'ował to. Dobra, co ja robię? To jest tragedia. Nie, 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 nie. Nie. No i przegrana. No, ale to jest skill issue. Mogłem to wygrać na spokojnie. To co, jeszcze jedna szybka przegrana. Let's go. Nie, trzeba mieć mindset zwycięzcy. Tylko do wygranej. Shin. Gwiazdka. Tuturum. To co? Najgorsze zagranie na ziemi. Zamiast cyklować Earthquake'a na wieży, to... O, nie. Jestem prędkością w zauważeniu takich sytuacji, naprawdę. Ja nie bardzo chcę tego damage'a na wieży od razu dostać. Dobra, cyklujemy, wywalone. No i bardzo kulturalne tutaj zagranie się dzieją. O, i mój internet znowu tweakuje. Ale to obrona wejdzie gładko, I guess. I zadaliśmy ileś tam damage'a. I... oh shit. Muszę lognąć tak. Dobra. Czyli tak, jesteśmy na minus eliksiru. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale on nie ma Mega Knighta w ręce, więc co robimy? Rzucamy świnię na wieżę. Oczywiście Executioner i będzie kontra. No spokojnie bronimy. Holy cow. Oj, super. Zdaszował i Spirytka powiedziała bye bye. Nie, będę musiał zjeść trochę damage'a. Holy cow. To co? Jeden hita także, nie ma tragedii, chociaż dalej wydaje mi się, że jesteśmy na minus dużo eliksiru. Się przekonamy, bo teraz reset zrobi raczej. Jeżeli się pytacie, czemu mam zmutowane motki przez większość czasu, to jedynym powodem jest tylko i wyłącznie tilt. Już tak się na tą grę denerwuję, sam się nad sobą znęcam grając w nią i jeszcze się denerwuję ciągle. Także niezbyt zdrowo.
Nie, nie, skoczy. Dobra. I jeszcze dobrze postawione, ale teraz wleci Mega Knightcik oczywiście na moją królową. Więc taktyczny cycle. Nic specjalnego. Przynajmniej mamy Evo Tesla. Więc go zestunuję i tym razem Tesla mi przeżyje. I tak hitnął, super, super zabawa. I to i tak walnęło wieżę, a ja likuję eliksir. No to nie była jakoś top tier pekka, bo dużo damage'a to zada. Ustawię sobie Archer Queen z tyłu. Czy on zagrał już dużego spela, czy on dalej tutaj udaje, że niezbyt potrafi w to grać? Albo po prostu nie potrafi w to grać. Trochę ciężka sprawa. Szczerze powiedziawszy. O, czyli nie mam wieży, bo... O, jeez. To dobrze poszło. O, jeszcze to hitnęło. Ja nie wiem, jakim cudem ja w ogóle to jakkolwiek przeżyłem. I Mega Knight leci na to? Co jest? A, poczekaj chwilę. No i tak ja tego nie wybronię najprawdopodobniej, więc to będzie prawdopodobnie koniec. Super, fenomenalnie. Jeszcze zrobię jakiś split lane pushyk i tyle. Skręćcie oboje. Dziękuję bardzo. I ja nie mam, mam już zero eliksiru na obronę. No i GG's. Oczywiście jako prawilny człowiek nie mogę skończyć na przegranej, <laughs> więc jeszcze jeden. Możecie wpisać w komentarzach, ludziska, co tam powinienem zmienić. Nie jestem za dobry w ten YouTube'owy stuff, jakby nie patrzeć. Pierwszy odcinek. No i już fajny Mighty Miner, ale przynajmniej na 14 poziomie, więc jest jakaś szansa. Czyli co, jakiś Hog Rider? Jakiś coś? Tak, raczej Hog Rider. Nie użyję abilitki, bo za późno się z nią obudziłem, ale za to możemy sobie rzucić świnioki. Oczywiście, że użyję Earthquake'a, bo czemu nie? Trochę spóźniony, ale zawsze coś. Guardsy też mam na za niskim poziomie, to też jest zawsze jakiś plus. O, jednak drill. To super. No to powinno się mniej więcej zająć, jakiś tam damage zada jednego hita, z tego co widziałem. Nie ma tragedii. Jest mały lead. O, <clears throat> to było oczywiście celowe. Prawda? Nie wiem. Zagrajmy niską Teslę, zobaczymy, co się stanie.
Dobrze, King Activation mamy. Przy drillu to jest chyba bardzo istotne. I bardzo nam będzie pomagać. Nie wiem, lognę od razu te guardsy. No, Mighty Miner i tak idzie do królowej. Fajnie. To co, sobie delivery rzucamy? Nie wiem, czy ta spiritka była bardzo potrzebna, chyba nie wiem. No trochę wejścik, ale rób to ability. Idź, chociaż hita daj, chociaż hita. Dziękuję, jeszcze jeden. No i dobra, rzucamy. Full attack. Earthquake na kanona. O, Manejdo, dobrze, dobrze wiedzieć. Po 2 minutach grania. Nie mam za dobrych pomysłów na to, co teraz. Czy to jest Evo? Nie. Czemu on nie ma Evo? What the hell? Ten log trochę też taki padaczkowaty, ale jedziemy dalej. Evo Cannon Attack. A i tak zwaste'ował loga. Zdaje mi jakikolwiek value, bo one i tak by praktycznie nic nie zadały. Shit, czemu to mi tyle damage'a zadaje? Dobra, rzucamy. O, ale czemu to jeszcze idzie? I nie idzie. Ten Firecracker to jest jakiś żart. Nieskończoność. O, super, no fenomenalnie. No. Dobra, wysoka Tesla. To nie ma Evo Drilla, nie wiem, co ja w ogóle sobie myślałem. No i to tak, dwa hity? Tak, super, fenomenalnie. A to co, on ma Poisona? Nawet nie wiem. Dobra, ja sobie to od razu zloguję, żeby tu padaki nie było. O, jeszcze klipniemy kilka guardsów. Dobra. Nie wiem, czy ja powinienem go już zacząć spell cyclować? Szczerze nie wiem. Rzucimy sobie to. I tu nie będzie tragedii. Czy to klipnie tego? Tak, klipnę Firecrackera, więc jest jeszcze lepiej. To sobie rzucimy to, tu to. Aha, bo te świnie <laughs> zawróciły. Oj, zamarnowałem trochę, ale no nic, nie szkodzi. I guess. Postawię sobie nisko, żeby to pomagało. I co? Nie bardzo liczyłem, czy on już ma Evo. Nie ma. O, ale dobre Nejdo teraz zagrał, nie powiem. To co? Archer Queen tutaj. Trochę leakuje Elixir i mi się to za bardzo nie podoba.
Nie wiem, ta Tesla to taki trochę słaby pomysł. Aha, bo jakim cudem jego wieża jest w ogóle na tak mało HP? Czemu ja tego nie zauważyłem? Nie wiem, no to piękny win na sam koniec odcinka. Dziękuję. Wysłałem mu nawet good game. Dzięki za oglądanie. I guess. Piszcie komentarze, co mam robić, czego mam nie robić. No i do zobaczenia.